Jesteśmy tutaj przy bloku przy ulicy Zonnebrink, niestety numeru nie wiem, ponieważ tu jest, tu nie było napisane. Tam było niemarkowe gówno. I zobaczymy, jak jest, jaka jest sytuacja z tą starą windą KONE. Czy, na, czy nadal jest? No to jest dobry znak. O kurde, ty. Spróbuję zjechać na drugi. Ja się cykam. Ale niestety sytuacja nie wygląda za dobrze. Z tą windą. Ja tylko na pierwszy zjadę, ponieważ ja się cykam, że się zatnę w tej windzie. Bo ona jest strasznie zaniedbana. Bo ostatnio jak tutaj byłem, się prawie w tej windzie zaciąłem, ponieważ przycisk nie chciał działać. Zobaczymy, czy mi winda zjeżdża na parter. O kurde, ty, wymienili ten przycisk. Przycisk na parter wymienili. Zobaczymy, czy mi zjeżdża, ale chyba tak, bo było, bo pipkało. Tak. Hmm. Markowe gówno konserwuję. Uwielbiam ten przycisk. No niestety sytuacja nie wygląda za dobrze. Przycisk do drugiego piętra nie działa. No. Tak to wygląda. Dobra. Wiecie co ja zrobię? Nie, nie, nie. Dobra, zjadę na parter. I spróbujemy ją dać na piętro drugie. Jeszcze raz. Bo na drugie nie chciało jechać. Dobra, zobaczymy, czy jedzie. Ale chyba nie. Nie, nie jedzie. Nie wiem, czy mam w przypadku znowu zgłosić tą awarię jak ostatnio.
O, na trzecie pojechało. Tylko przecież na drugie piętro jest uszkodzone. Nie wiem, mam, czy mam przypadkiem znowu zgłosić tą awarię jak ostatnio. Bo jak ostatnio tutaj byłem, to tą awarię też zgłosiłem. Ten przycisk uwielbiam. Tutaj to jest moja pierwsza winda KONE M-Series, ale jest, znalazłem jeszcze drugą. Tu zawsze wejdę. Zawsze mi się uda wejść do tej klatki. Ale winda w lepszym stanie niż ostatnio. A niestety przyda mi się modernizacja sterownika, ale przyciski mogą przynajmniej zachować oryginalne. I co jest wielki minus? Nie ma przycisku otwierania drzwi i nie wyjdziesz z windy. Musisz jechać na piętro. Jak na przykład teraz będę wjechał na pierwsze i, i zaraz jeszcze na dół. Tak, ja ostatnio zgłosiłem tą awarię i używałem przycisku alarm. Chyba nie będę za dużo razy wciskał, ponieważ no zobaczcie, w jakim stanie są. No. Ten film nie będzie poprawą tamtego, tylko właśnie jak wygląda sytuacja. Bo dokładnie um, czekajcie. siedem miesięcy. Czyli po pół roku już nawet. Bo no film wrzuciłem chyba w lutym, ale um, film został już nagrany w pierwszego grudnia. Mam tutaj automatyczne drzwi. No. Zaraz wam pokażę jeszcze, jak dokładnie blok wygląda. O, to jest taki duży. I tam windę nie będę nagrał, ponieważ to jest niemarkowe gówno. I nie ma co go nagrać. Bo to jest po prostu niemarkowy złom. To dziękuję za oglądanie. I tutaj mamy... Ale czekajcie, zanim ja zakończę, zajrzę tu, czy tu jest jakaś winda.
Nie, raczej... Nie, nie ma. Dobra. Dziękuję za oglądanie.